Hej, witam wszystkich, wracamy po urlopie. Trochę się podziało, ale zbędnego lania wody zaczynamy. Na początek zapraszam wszystkich do komentowania i polubienia filmu, jeśli się spodobał, to bardzo pomaga w tworzeniu następnych treści. Zapraszam wszystkich także do mojego e-booka Podstawy kryptowalut, gdzie znajdziecie podstawową wiedzę i zaczniecie przygodę z świecie cyfrowych walut. Bitcoin odbudował się po spadkach, zobaczymy, co przyniosą kolejne dni. Mamy okres wakacyjny, więc grube ryby nie myślą o tym, co teraz inwestować. ETH w przedziale 2600 dolarów, cena waha się w przedziale 100 dolarów. Wszyscy czekają na ruch Bitcoina. Tether na trzecim miejscu, spora kapitalizacja. Dużo ludzi uciekło w stablecoiny i czekają na ruch. Kamala Harris wygrywa w sondażach. Dla mnie to niezła manipulacja tymi sondażami. Oczywiście Kamala nie jest przychylna kryptowalutom i będzie dążyć do legalizacji tego rynku i kontroli. Zobaczymy, kto wygra. Środki z giełdy MTGOX zostały oddane użytkownikom. Ponad 2 biliony w bitcoiny zostało przelanych. Miało to oczywiście wpływ na cenę, ale to już za nami. Moim zdaniem ci, co chcieli sprzedać bitcoina, to sprzedali, cena będzie pomału wzrastać. Na dziś już koniec. Pozdrawiam, trzymajcie się. Polub film, jeśli się spodobał. Cześć.